Cześć, nazywam się Iwona, na co dzień pracuję jako stylistka i dziś we współpracy z polską platformą Candy przygotowałam dla Ciebie kilka super looków o długości mini. Jeśli lubisz swoje nogi, to to jest właśnie odcinek dla Ciebie, a jeśli nie, to pokażę Ci w nim, jak za pomocą łatwych, casualowych, codziennych, fajnych ubrań stworzyć zestawy, w których Twoje nogi będą naprawdę dobrze wyglądały. I jako mini rozumiem tutaj wcale nie tylko spódnice, ale uwaga, uwaga, shorty też. Zapraszam Cię na odcinek.
I swoją pierwszą stylizacją chcę Ci pokazać, że shorty bardzo dobrze mogą zastąpić mini spódnicę. Zestawiłam je z marynarką. Tak, tak, łączymy sport i elegancję. Do tego dobrałam krótki top, który jeszcze delikatnie podwinęłam, żeby odsłonić brzuch. Jak Ci się podoba moja energetyczna stylizacja mini? Jeśli myślisz, że to jest mini spódnica, to jesteś w błędzie. To coś znacznie wygodniejszego. Spódnico spodnie. Z przodu spódniczka, z tyłu bardzo wygodne, krótkie shorty, co sprawia, że możesz wykonywać każdy ruch bez żadnego skrępowania. Te spódnice spodnie występują na stronie Candy w różnych kolorach, więc jeśli wolisz coś bardziej energetycznego, to też znajdziesz coś dla siebie. Tak samo jak ten sweterek. Ja wybrałam taki wariant kolorystyczny, bo bardzo dobrze się w nim czuję, ale znajdziesz i bardziej neutralne, i inne równie żywe połączenia kolorystyczne na Candy. W tej stylówce wykorzystałam ultramodny trend tego lata, czyli cargo. Cargo to kieszenie naszywane na uda w przypadku spodni czy mini spódnic jak u mnie. Moją mini spódniczkę zestawiam tutaj z t-shirtem, ale nie białym, zwykłym, gładkim, tylko tym w paski. Taki t-shirt to baza wielu dziennych stylizacji. Wykorzystasz go nie tylko do mini, shortów czy spodni, ale także super będzie wyglądał z marynarką czy kurteczką typu ramoneska. Co powiesz na te spódnice spodenki, ale w wersji na wyjście? Wcześniej pokazywałam Ci je w bieli, a teraz w kobalcie, zestawione z czarnym crop topem z mocno wyciętymi ramionkami i tymi butami na obcasie. To idealna stylówka na randkę, kolację z partnerem czy wyjście z przyjaciółkami.
W tej stylizacji chcę Ci pokazać, że ta sukienka raz może być mini, a raz może być dłuższa przed kolano. Możesz ją nosić z paskiem albo, tak jak ja, zupełnie bez paska. Ta sukienka będzie idealna dla większości kobiecych figur. Jeśli chcesz zaakcentować swoją talię, to po prostu użyj paska, a jeśli nie, puść luźno, zupełnie tak jak ja w tej stylizacji. Trik stylistki. Nie musisz tej sukienki nosić w klasyczny sposób. Możesz sobie ramiona przełożyć na krzyżak. Zobacz, jaki ciekawy, modowy efekt uzyskujesz. A to cały czas jedna i ta sama sukienka. Nie wiem, czy zauważyłaś, ale to jest dokładnie ten sam model sukienki, który przed chwilą widziałaś w wersji limonkowej. Piękne kwiatowe wzory występują też w innych wariantach na stronie Candy. Zajrzyj i sprawdź sama. Ta sukienka będzie idealna zarówno do klapek, sandałów, ale tak samo dobrze zestawisz ją ze swoimi białymi sneakersami czy trampkami w mieście.
I jak? Mam nadzieję, że przekonałam Cię do noszenia długości mini. Daj znać w komentarzu, który set podobał Ci się najbardziej. Wszystkie znajdziesz na stronie Candy, a nawet znacznie, znacznie więcej, nie tylko długości mini. Pamiętaj, jeśli podoba Ci się to, co wspólnie z Candy tworzymy dla Ciebie, subskrybuj ten kanał.